Odcinek specjalny, nie planowałem nagrywać tego filmiku na vlog, ale musiałem go nagrać. Dlaczego? Już tłumaczę. Od kilku dni trwa ten projekt mój, gdzie publikuję filmiki w formie shortów na YouTubie, publikuję prawie te same filmiki na Instagramie i na TikToku. Dlaczego te same? Ponieważ każda z tych platform ma pewne ograniczenia. I tak jak na TikToku można nagrywać filmy o wiele dłuższe niż 3 minuty, tak na Instagramie są pewne ograniczenia. Rolka powinna mieć 90 sekund, ale da się tam umieścić dłuższy film. Natomiast na YouTubie nie da się umieścić w formie shorta dłuższego filmu niż 60 sekund. I zastanawiałem się nad tym, jak to zrobić. Czasami myśl, którą przekazuję, nie da się okroić ją, aby była sensowna i zrozumiała, do 60 sekund. Więc ja sobie postanowiłem, że nagrywam materiały nie dłuższe niż 3 minuty i tak do tej pory było. Ale kiedy zacząłem montować te filmy, zacząłem widzieć, że mam duży problem ze skróceniem tych filmów do shortów według wytycznych YouTube'a. Nie chcę całkowicie odpuszczać, ale niektóre z tych filmów mogą być nie do końca zrozumiałe dla Was. Dlatego stwierdziłem, już parę lat temu na innym kanale miałem taki podobny projekt i przypomniało mi się to, że tak z tego wybrnąłem. Wszystkie filmy, które będą wychodziły codziennie od poniedziałku do soboty o godzinie 20 w formie shortów, czyli tych krótkich filmów, zbieram w całość i tworzę z tego jeden dłuższy odcinek i on będzie wychodził jako takie podsumowanie tygodnia w niedzielę. Mam nadzieję, że to nie zaburzy naszego cyklu codziennych postów i codziennej dawki informacji. Myślę, że te osoby, które przez cały tydzień oglądają moje shorty, będą mogły sobie przypomnieć, może ugruntować jakąś wiedzę, a może po kilku dniach przemyślenia, bo czasami te materiały wymagają dłuższego przemyślenia, może one wrócą z jakąś nową dawką, może z jakimś nowym odkryciem czegoś więcej w tych materiałach, szczególnie w tych filmach, gdzie zachęcam do przemyślenia tematów. A dla osób, które nie widziały tych shortów w tygodniu, może to właśnie będzie taki moment, że może to kogoś zainteresuje. Czy to zadziała? Nie wiem, trochę testuję tą formę przekazywania informacji. Tak jak mówiłem, te wymogi YouTube'a, aby zmieścić się z jakimś przekazem informacji w 60 sekund. Czasami to jest łatwe, bo są tematy proste, ale czasami to jest bardzo, bardzo trudne. Ten przekaz może być nieczytelny. Dobrze, nie przedłużam. Zachęcam do oglądnięcia tego filmu i do sprawdzenia pozostałych filmików, jakie będą w ciągu tygodnia. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajkowania, to bardzo mi pomaga. Jeżeli uznajecie, że jakiś film jest sensowny, to zachęcam, podzielcie się też z innymi. Dobrze, a więc na podsumowanie, codziennie od poniedziałku do soboty o godzinie 20 wychodzi krótki short, a w niedzielę będzie podsumowanie. Dla tych, którzy obserwują mnie na YouTubie, część z tych filmików będzie w niedzielę dłuższa. Zobaczycie dłuższe wersje, a jeżeli ktoś nie chce czekać na te dłuższe wersje, to zachęcam, zaobserwujcie mnie na Instagramie, zaobserwujcie na TikToku, tam są te dłuższe wersje codziennie. Zapraszam.
Witajcie. Wznawiam akcję codziennych daily vlogów. Próbowałem wystartować z czymś takim na przełomie czerwca i lipca. Nie udawało mi się codziennie nagrywać materiałów. Tak naprawdę to udawało mi się nagrywać, nie udawało mi się je montować. Teraz mam trochę inny plan, chcę inaczej podejść do tego. Chcę też, aby te materiały były bardziej konkretne dla Was, aby każdy materiał był jakąś wiedzą, był czymś, co może być pożyteczne dla Was. I cóż, codziennie o godzinie 20 planuję publikować krótkiego shorta, grafikę albo jakiś opis na moim kanale. Zapraszam i cóż, zapraszam na pierwszy odcinek. Chciałbym, aby moje materiały były pożyteczne dla Was i dzisiaj chciałbym zacząć od takiego tematu, czy zastanawiałeś, czy zastanawiałaś się nad tym, ile tygodni spędzisz na ziemi, ile tygodni żyje średnio człowiek. Na to pytanie natknąłem się w pewnej książce, którą czytałem ostatnio. Zachęcam Cię, pomyśl teraz przez kilka sekund, ile, jak myślisz, nie licz, tylko pomyśl, ile tygodni masz tutaj do przeżycia na ziemi. Odpowiedź znalazłem w tej książce, to jest około 4000 tygodni. Jeżeli ktoś żyje około 60 lat, to żyje około 4000 tygodni. Jeżeli ktoś będzie żył dłużej, no to trochę więcej. Ta liczba mnie zszokowała, tak jak autora. Sam autor pisał o tym, że gdy doszedł do tych badań, no to go to trochę przeraziło. Mnie też to przeraziło i zacząłem się zastanawiać, czy ja właściwie spędzam ten czas tutaj na ziemi, czy właściwy pożytek robię z tego czasu, który tutaj mam na ziemi. A jak jest z Tobą? W kolejnych odcinkach postaram się przejść przez takie pytanie i może znaleźć jakieś odpowiedzi na to, jak żyć, aby ten czas wykorzystać tutaj jak najlepiej. Zapraszam więc na jutro. Ważne rzeczy uciekają nam. Czy masz wrażenie, tak jak większość z ludzi, w tym i ja, że pomimo tego, że mamy bardzo wiele obowiązków, staramy się być coraz bardziej produktywni, coraz lepiej zarządzać swoim czasem, coraz lepiej układać plan dnia i harmonogram tygodnia czy miesiąca, to ważne rzeczy uciekają nam. Skupiamy się na tych drobnych rzeczach, na bardzo prostych czynnościach, jest ich coraz więcej, a o tych ważnych nie mamy czasu pomyśleć albo nie mamy czasu się nimi zająć. Czy jest tak, że codzienna proza życia i obowiązki odsuwają na dalszy plan to, co tak naprawdę dla Ciebie jest ważne? Jeżeli tak, a z tego co słyszałem, większość ludzi tak ma, to może warto zatrzymać się dzisiaj, zastanowić się, dlaczego tak jest. Może warto popatrzeć na swój tydzień, miesiąc, czemu poświęcamy czas, a na co nie mamy tego czasu. Może warto pomyśleć, jak to zmienić.
Czy masz problem z zarządzaniem czasem? Czy masz problem z tym, że nadmiar obowiązków niszczy Twoje życie? Czasami, kiedy rozmawiam z takimi osobami, one mówią, gdybym żył w średniowieczu, gdybym żył 500, 700, 1000 lat temu, byłoby mi o wiele łatwiej. Wydaje się to historyczną nieprawdą. Gdyby ktoś z nas przeniósł się w czasie albo żył po prostu w tamtych latach, to prawdopodobieństwo, że dożyje 30 czy 40 lat, byłoby minimalne. Ludzie umierali z powodu wielu bardzo prostych chorób, które można dzisiaj wyleczyć. A nawet gdybyśmy dożyli tych 30 czy 40 lat, to nasze życie wyglądałoby zupełnie inaczej niż teraz. Całymi dniami pracowalibyśmy zapewne na ziemi jakiegoś pana feudalnego. Nie mielibyśmy czasu tak naprawdę na nic, ponieważ pracowalibyśmy od rana do wieczora po to, aby większość z tego, co wyhodujemy, odebrał nam ktoś. Bylibyśmy narażeni nie tylko na choroby i zarazy, ale też na niebezpieczeństwa ze strony innych ludzi. Wtedy na porządku dziennym było to, że grupy uzbrojone podróżowały po wsiach, rabowały, zabijały, gwałciły ludzi. I no, czy chcemy żyć w takim świecie? Myślę, że powinniśmy się cieszyć z tego, że żyjemy dzisiaj. Z jakiegoś względu znaleźliśmy się tutaj na ziemi. Myślę, że życie każdego z nas ma sens. I cóż, jeżeli mamy problem z czasem, jeżeli ten czas przecieka nam przez palce, to może warto zatrzymać się i zastanowić się, co jest dla nas ważne i na co chcielibyśmy poświęcać swój czas. W jednym ze starożytnych mitów greccy bogowie wymierzyli aroganckiemu królowi Syzyfowi okropną pracę. Miał przez całą wieczność wtaczać na górę głaz, który przed końcem, przed samym szczytem staczał się na dół i praca rozpoczynała się od nowa. We współczesnej wersji Syzyf opróżniałby skrzynkę mailową. Kiedy tylko odpowiedziałby na maile, które ma, zaraz pojawiałyby się następne. A jak sobie z tym radzić? Od jakiegoś czasu jest dość popularna metoda, aby skrzynkę mailową sprawdzać 2 lub 3 razy dziennie. Aby powiadomienia były wyłączone, aby nie pikała nam skrzynka i nie otrzymywalibyśmy powiadomień za każdym razem, kiedy ktoś do nas napisze, ale dobrze jest wyznaczyć sobie w pracy i w życiu prywatnym też 2 albo 3 takie punkty, dokładne godziny, w których odbieram skrzynkę mailową, sprawdzam maile, odpisuję na nie. To bardzo ułatwia produktywność. Ta metoda wielu osobom pomaga w utrzymaniu skupienia, ponieważ kiedy zajmiemy się jakąś ważną pracą, przychodzi mail, to wybija nas to z rytmu, ciężko pracować, mamy wrażenie, że musimy od razu odpowiedzieć, więc dobrze jest wprowadzić w swoim życiu zawodowym i prywatnym taką higienę odbierania skrzynki mailowej. Jeżeli jest jakaś ważna sprawa, to na pewno ktoś do nas zadzwoni. Nie musimy odpowiadać natychmiast na każdy pojawiający się mail. Ciekawy jestem, czy u Ciebie to rozwiązanie się uda. Jeżeli spróbujesz, podziel się tym w komentarzu.
Trafiłem właśnie na bardzo ciekawą historię. Mam nadzieję, że Was też zaciekawi i spowoduje, że zastanowimy się nad tym, jak żyjemy. Pewien mędrzec był gorliwym wyznawcą Boga. Jego wiara była tak wielka, że pewnego dnia doszedł do wniosku, iż na całym świecie nie ma nikogo, kto by bardziej kochał Boga niż on. Bóg odczytał to w jego sercu i powiedział do niego: Nardo, tak się nazywał, idź do miasta na brzegu Gangesu, żyje tam jeden z moich wyznawców, zamieszkanie z nim dobrze ci zrobi. Narda poszedł i znalazł wieśniaka, który wstawał wcześnie rano, wymawiał imię Boga tylko raz, a potem brał pług, szedł w pole, gdzie pracował cały dzień. Tuż przed zaśnięciem wymawiał ponownie imię Boga jeszcze raz. Narda pomyślał, jak ten prostak może być czcicielem Boga. Widzę go pogrążonego co dzień w jego ziemskich sprawach. Wtedy Pan rzekł do Nardy: wypełnij naczynie mlekiem, aż po brzegi i przejdź z nim dookoła miasta. Potem wróć, nie uroniwszy ani kropli. Narda uczynił tak, jak Pan mu kazał. Po tym wszystkim Bóg zapytał: Nardo, ile razy wspomniałeś mnie podczas swego spaceru dookoła miasta? Ani razu, panie, odpowiedział Narda. Jak mogłem to uczynić, skoro powiedziałeś mi, bym uważał na naczynie z mlekiem? Na to odrzekł Bóg: To naczynie tak bardzo zajęło twoją uwagę, że całkiem o mnie zapomniałeś. Lecz spójrz na tego wieśniaka, chociaż jest obarczony troską o wyżywienie rodziny, pamięta o mnie dwa razy dziennie. Nie wiem, czy o tym słyszałeś, słyszałaś. Słowo decydować w grece to decidere. Oznacza to odcinać. Osoby zajmujące się zarządzaniem czasem, produktywnością i naukowcy od dawna już wiedzą, że każda nasza najdrobniejsza decyzja dnia codziennego oznacza automatyczną rezygnację z alternatywnych ścieżek. Podejmując na przestrzeni dnia dziesiątki albo setki drobnych decyzji, określamy, jak nasze życie wygląda. Automatycznie rezygnując z wszystkich innych alternatywnych scenariuszy, w jaki sposób nasze życie mogłoby się potoczyć, w jaki sposób mogłoby wyglądać. Myślę, że czasami warto zatrzymać się nad tym, jakie decyzje podejmujemy, jak żyjemy i zastanowić się, jak chcemy albo jak powinniśmy żyć. Co jest w naszym życiu ważne, co chcielibyśmy, aby było ważne, bo czasami możemy żyć na tak zwanym autopilocie, w ogóle nie zauważając, że codziennie robimy coś, co dla nas jest kompletnie nieistotne.